Władze powiatu gołdapskiego uznały za zasadną petycję Zjednoczenia Chrześcijańskich Rodzin. Niemniej jednak uznały, że nie są w stanie współfinansować w roku 2022 remontu dróg powiatowych, mimo że ze środków rządowych można uzyskać ponad 80% dofinansowania. To budzi sprzeciw Zjednoczenia Chrześcijańskich Rodzin i jest podejściem zupełnie niezrozumiałym w XXI wieku.
Rozpatrzenie petycji Zjednoczenia Chrześcijańskich Rodzin w części dotyczącej wykonania remontu dróg powiatowych nr 1764N Banie Mazurskie, Ziemiany, Rogale, 1815N Gołdap, Kośmidry, Skocze, Juchnajcie, Rogale oraz pozyskania środków zewnętrznych na realizację wyżej wymienionego zadania. Referuje przewodniczący wniosków i petycji pani Wioletta Tomaszewska-Walc. Bardzo proszę.
Przewodnicząca, Szanowni Państwo Radni, przedstawiłam dokładnie, szczegółowo projekt uchwały dotyczącej petycji, a powiem tylko w skrócie, że Komisja Skarg, Wniosków i Petycji obradowała na dwóch posiedzeniach, wypracowała opinię w sprawie petycji Zjednoczenia Chrześcijańskich Rodzin dotyczącej wykonania remontu dróg powiatowych nr 1760 Mazurskie Ziemiany Rogale, 1815 N Gołdap Kośmidry Skocze Juchnajcie Rogale oraz pozyskania środków zewnętrznych na realizację tej inwestycji. Komisja oczywiście zasięgnęła opinii prawnika, jak również otrzymała stanowisko Zarządu Dróg Powiatowych i wypracowała opinię, podjęła decyzję, że petycja w tej części jest zasadna. Jeśli chodzi o drugą część tej petycji, bo ona składała się z dwóch części, Rada, druga część petycji w sprawie oznakowania tych wyżej wymienionych dróg informującą o zakazie wjazdu pojazdów o rzeczywistej masie całkowitej ponad 8 ton. Rada nie jest właściwym organem do rozpatrzenia, więc przekazuje ją staroście jako organowi właściwemu. Dokładne uzasadnienie już przedstawiałam na komisji, więc proszę Państwa radnych, proszę Radę o przyjęcie tej uchwały.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Przejdźmy do głosowania po uprzednim sprawdzeniu kworum.
Stan 11 obecnych radnych, przy 4 nieobecnych, 2 zdalnie. Przechodzimy do głosowania. Bardzo proszę o głosowanie. Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że jest 10 radnych przy jednym głosie wstrzymującym się. Dziękuję bardzo za głosowanie.